Za dużo gadania, zero pokrycia. Każdy tu ekspert od cudzego życia. Mówisz mi zwolnij, to nie dla ciebie, a ja już dawno mam to wszystko w dupie, wiesz. Nie pytaj, czemu nie gram pod schemat. Nie każdy musi pasować do stada. Za plecami szczekasz, twarz uśmiech krzywy. Znam te numery, przerabiałem wszystkich. Nie chcę waszych rad, nie chcę waszych praw. Za długo słuchałem, dziś mówię pa. Mam wywalone serio na wasz bełkot, na te spojrzenia i puste ego. Mam wywalone, robię swoje. Nie muszę się tłumaczyć, żeby żyć po swojemu. Mam wywalone i to mnie niesie, gdy wy stoicie, ja idę przed siebie. Jak wam nie leży mój każdy krok, to wasz problem, ja znam swój tor. Każdy chce sądzić, mało kto słucha. Łatwo oceniać, gdy nie ma się jaj. Gdy było ciężko, cisza jak grób. Teraz nagle wszyscy wiedzą, co robić mam. Znów nie jestem ideałem, nie chcę nim być. Wolę prawdę nawet, gdy boli jak syf. Niegrzeczny chłopiec, nie wasz projekt. Mam swoje zdanie i biorę je na front, front, front. Mam wywalone serio na wasz bełkot, na te spojrzenia i puste ego. Mam wywalone, robię swoje. Nie muszę się tłumaczyć, żeby żyć po swojemu. Mam wywalone i to mnie niesie, gdy wy stoicie, ja idę przed siebie. Jak wam nie leży mój każdy krok, to wasz problem, ja znam swój tor. Mam wywalone, wywalone, mam wywalone. Nie pytaj, czemu nie patrzę wstecz. Mam wywalone i w końcu czuję sens.